Cześć kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z drugim zamówieniem z AliExpress. Czekałam kolejny miesiąc, aż poprzychodzą moje produkty, które zamówiłam właśnie ponad miesiąc temu. I powiem od razu tak, nie pokażę Wam wszystkiego, ponieważ druga część, część taka szkolna, pojawi się w filmie Back to School, Back to Uni, a więc tam zobaczycie dalszą część tego haulu, zobaczycie to wszystko, co mi jeszcze poprzychodziło. Dziś pokażę Wam tylko takie pojedyncze sztuki, pokażę Wam bardziej tą kosmetyczną mm, część, a właśnie ta część szkolna, na którą bardzo długo czekałam, pojawi się w tym drugim filmie Back to School, Back to Uni. Dobrze, zacznę może od samego początku. Zamówiłam sobie pędzelek, mm, pędzelek taki zwykły, chiński. Ceny wszystkie podam Wam w opisie na dole i tak samo jak w poprzednim filmie, jeżeli macie ochotę, to proście o linki, będę Wam je wysyłać, ponieważ w opisie te linki się nie mieszczą, są zbyt długie. Będzie to taki zwykły chiński pędzelek, bardzo mięciutki, bardzo przyjemny. Przepraszam, że jest brudny, ale wykonywałam przed chwilą makijaż, bo musiałam po prostu też go przetestować przez jakiś czas i nie zdążyłam już umyć, ale jest bardzo mięciutki, bardzo przyjemny, włosie nie wypada. Zapłaciłam za niego chyba jakieś grosze. Nie wiem, czy to nie jest jakaś seria z tej Zoiwy podobno, ale nie jestem pewna, muszę jeszcze sprawdzić dodatkowo aukcję. Tak więc taki zwykły pędzelek kosztował grosze, fajnie nadaje się do nakładania pudru pod oczy, ewentualnie właśnie rozświetlacza, rozświetlacza tutaj właśnie nad em, kościa, e, kością policzkową. Fajnie wykonany, całkiem dobrze, przyszedł e, zapakowany w kopertę, tak jak e, wszystkie produkty standardowo. Nie mam żadnych zastrzeżeń. Wiele razy pokazywałam Wam w moich makijażach i ulubieńcach pędzel Real Techniques do różu, taki blush brush. Jest to taki pędzel różowy i właśnie teraz zamówiłam sobie jego podróbkę z taką różnicą, że za tamten płaciłam stacjonarnie w Polsce czterdzieści chyba pięć złotych albo około czterdziestu, a za ten zapłaciłam chyba niecałą dyszkę. Jedyna różnica, jaką zauważyłam, to to, że ten jest po prostu taki, wiecie, bardziej, um, bardziej rozłazi się. Jest tutaj po prostu taki delikatniejszy, bardziej się rozchodzi na różne strony. Tamten oryginalny jest bardziej zbity, no i wiadomo przede wszystkim to to, że tutaj nie ma żadnych napisów, nie ma napisów firmy, ale wykonanie jest równie dobrze, równie dobre, bardzo dobrze jest wykonany, nic tutaj nie wypada, nic nie zauważyłam. Trzonek jest wykonany w ten sam sposób, nawet za chwileczkę może wezmę tamten oryginalny i przyjdę Wam pokazać, bo teraz zapomniałam. Zaraz do Was wracam. Już jestem i tutaj mam właśnie te dwa pędzelki. Ten jest właśnie tym oryginalnym pędzlem, ten jest tą podróbką i właśnie tak jak widzicie, rozmiarowo są takie same, kolorek delikatnie różni się, tego trzonka. Na oryginalnym oczywiście są napisy, których nie da się zetrzeć. Tutaj nie ma żadnych napisów i tak jak mówię, włosie jest naprawdę mięciutkie, delikatniutkie, wszystko z nim w porządku. Tak samo fajnie blenduje się produkt, tak samo fajnie konturuje się nim buzię. Ten po prostu jest delikatnie sztywniejszy, taki bardziej zbity, wiecie o co chodzi. Ten po prostu tak się rozłazi na, wielki, na wszelkie strony, a ten jest po prostu taki sztywniejszy, zbity. Ale równie dobry produkt, bardzo z niego jestem zadowolona i za takie grosze to Wam też naprawdę serdecznie polecam. Kolejnym produktem, który w sumie mam cały czas ze sobą, e, będzie to zegarek. Zegarek, podróbka Daniel Wellington, e, podróbka Daniela Wellingtona. Pasek jest naprawdę bardzo dobrze wykonany, bardzo taki, powiedziałabym, solidny. Jest sztywny, tutaj dobrze postrzywane na szwach. Mam tylko nadzieję, że ten metal nie uczuli mnie w żaden sposób, ponieważ jestem uczulona na nikiel i czasami od takiego zwykłego metalu gdzieś coś mi wyskakuje, zaraz mnie to swędzi i piecze, z tego przeobraża się to w taką ranę. Jeżeli ktoś jest uczulony, to wie, jak to działa. Taki zwykły zegarek, marka Genewa, zapłaciłam za niego chyba trzynaście złotych, ale taką dokładniejszą cenę też podam Wam w opisie na dole. Nie wiem, jak to się stało, bo dodawałam chyba właśnie ten zegarek na pasku różowo-biało-granatowym, ale w końcu przyszedł mi taki i faktycznie w zamówieniach miałam ten, a więc nie wiem, dlaczego tamten usunęłam, a wrzuciłam ten. No ale też całkiem spoko wygląda, tarcza jest taka dość spora. Jeżeli ktoś lubi, to jak najbardziej, czemu nie? Mi się podoba, więc nie kosztował dużo. Tak jak mówię, mam tylko nadzieję, że mnie nie uczuli i że wszystko będzie z nim w porządku. Jeżeli jesteśmy jeszcze przy pędzlach, bo widzę, że mi się tu zawieruszył, to kupiłam sobie też tą e, słynną na YouTubie, testowaną przez wszystkie youtuberki szczoteczkę do nakładania podkładu albo produktów płynnych. Jest to taka zwykła szczoteczka, powiedziałabym, że średniego rozmiaru, ponieważ są jeszcze takie malutkie, mniejsze, węższe albo też takie duże, szersze. Też za nią zapłaciłam jakieś śmieszne grosze. Stwierdziłam, że po prostu sobie ją kupię i przetestuję. Nagrałam również Wam test yy, z użyciem tej szczoteczki, a więc pojawi się on pewnie niebawem na kanale, jeżeli już nie jest. Jeżeli będzie na kanale, to podlinkuję Wam gdzieś u góry. Jeżeli nie, to czekajcie, na pewno się pojawi, ponieważ jest już nagrany. Szczoteczka bardzo dobrze zbita, całkiem fajnie wykonana. Jak widzicie, tutaj jest bardzo sztywna. Jeżeli chodzi o to, jak nakłada ten podkład, to wszystko powiem Wam właśnie w tym filmie. Ale tak jak mówię, za takie pieniążki to naprawdę jestem z niej zadowolona, jest całkiem fajna. Jeżeli lubicie makijaż, lubicie z nim kombinować, to taka szczoteczka jak najbardziej powinna w Waszym kufrze makijażysty się znaleźć. Jeżeli chodzi dalej o kosmetyczne rzeczy, zamówiłam sobie takie rzęsy. Rzęsy sztuczne, które polecała E, też jedna z Was. Zamówiłam sobie aż trzy opakowania, a to dlatego, że jedne będziecie miały okazję wygrać w rozdaniu. W rozdaniu na moim kanale, które też albo już jest i trwa, albo po prostu pojawi się niedługo, ponieważ niedługo wybija dwa tysiące y, subskrybentów na moim kanale. Tak więc stwierdziłam, że jedne takie rzęsy też którejś z Was podaruję, bo słyszałam, że naprawdę są genialne i że są to najlepsze rzęsy dostępne na AliExpress. Tak więc taki zestaw rzęs myślę, że też któraś z Was się ucieszy i ja ym, mam ochotę Wam je podarować, podzielić się z Wami tym, co sprawiło też mi radość. Jeszcze ich nie nakładałam, ale słyszałam o nich dużo. Mam nadzieję, że niedługo je przetestuję, zobaczę. Na pewno będę o nich mówić jeszcze wkrótce. Kolejny produkt, który kupiła mi moja siostra i w sumie którego ja sama nie zamawiałam. Jest tu takie duże opakowanie. Będą to wodne naklejki, tatuaże na paznokcie. Trochę Wam poszeleszczę. I tutaj za cały komplet chyba zapłaciła osiem z kawałkiem. osiem złotych, ale zobaczcie, ile tego jest. Przecież ja tego mam tu tak dużo, mam tu tyle wzorów, mam tutaj przeróżne e, wzory, jakieś tak kwiaty, kwiaty, tutaj jakieś, em, jakieś pieski, też postaram Wam się nagrać przebitki. Tutaj będzie SpongeBob, tutaj będzie emotka z Facebooka tańcząca. E, naprawdę jest tutaj tego tak dużo, jest tego mnóstwo, po prostu za osiem złotych chyba pięćdziesiąt parę sztuk mi tego przyszło. I można wycinać, kombinować, em, naklejać na paznokcie, naprawdę można sobie robić przeróżne wzory. Na, przez internet w Polsce na którejś drogerii kiedyś zamówiłam jeden taki malutki kartonik, tam było chyba osiem naklejeczek czy dziesięć, zapłaciłam za to osiem złotych, czy około dziesięciu, chyba dziesięć złotych zapłaciłam za taki malutki kartonik, rozumiecie? dziesięć złotych za jeden, a tutaj mam po, prawie pięćdziesiąt sztuk, a jak nie więcej. Naprawdę, tego jest mega dużo i właśnie taki prezent otrzymałam od swojej siostry, ponieważ wie, że robię hybrydę i stwierdziła, że po prostu, mm, po prostu się z tego ucieszę. A więc jeżeli macie ochotę, to naprawdę do paznokci jest e, bardzo dużo produktów na AliExpress, bardzo tanich, a więc warto się skusić, warto poszukać, bo naprawdę nie ma sensu przepłacać w Polsce. Dobra, dalej, e, idąc dalej, zamówiłam sobie cztery maseczki, również słynne maseczki do oczyszczania wągrów na nosie. I powiem Wam tak, jedną już używałam, a więc mogę się wypowiedzieć, ponieważ nie wiem, czy mogę używać tego dalej.
Po pierwsze, po nałożeniu, bo tu są oczywiście trzy kroki, po nałożeniu tego chyba drugiego kroku strasznie, tego drugiego etapu strasznie zaczęła mi piec skóra, ale strasznie, była zaczerwieniona, czułam, że jest taka ściągnięta i strasznie mnie piekła. Piekła mnie skóra tutaj dookoła nosa, pod oczami, nie wiem dlaczego, nie zauważyłam żadnego uczulenia, bo po zdjęciu tej, tej, tego plasterka nie zauważyłam żadnych krostek, nic takich rzeczy, ale strasznie mnie piekła ta skóra i po prostu boję się używać dalej. I powiem Wam szczerze, że ja, szczerze mówiąc, u siebie nie zauważyłam żadnej różnicy. Jak miałam pozatykane tutaj pory i jakieś takie, wiecie, wągry, tak, dalej to wszystko zostało. Nie zauważyłam, aby ta maseczka coś mi oczyściła. Może za jakiś czas jeszcze raz podejdę do niej, dam jej drugą szansę. Jednak ostrzegam Was, że takie, um, takie sytuacje mają miejsce, tak? Od innych dziewczyn nie słyszałam, aby po prostu coś się złego działo, ale u mnie taka sytuacja nastąpiła, skóra mnie bardzo piekła i była czerwona, a więc y, po prostu Was ostrzegam. Nie wiem, co z tym zrobię. Myślę, że może też jedną taką podaruję komuś z Was w rozdaniu właśnie na dwa tysiące subskrybentów, ponieważ mam jeszcze trzy, a szkoda, żeby się zmarnowały. Dwie zostawię jeszcze sobie, jedna powędruje może do którejś z Was. Może Wy przetestujecie, zobaczycie, będziecie wiedziały, czy zamawiać przez internet, czy nie. Dalej kolejnymi e, takimi produktami będą to zwykłe klipsy do zdejmowania hybrydy, które również widziałam w polskich drogeriach. Tutaj akurat napis Nail, e, zwykłe czarne wybrałam sobie, zamówiłam też takie mojej siostrze i powiem Wam, że jestem z nich naprawdę bardzo zadowolona. Jestem zachwycona z tego, jak szybko i fajnie można dzięki nim zdjąć sobie hybrydę. Nie muszę bawić się w sreberka, bo zawsze jak zrobiłam jedną rękę, to później tą drugą rękę tak było mi ciężko owijać te paznokcie tym sreberkiem. A tutaj czy ktoś, czy ja sama namoczę sobie wacik z acetonem, przykładam, zaciskam klips i to wszystko siedzi bez problemu, nic się nie zdejmuje, nie spada. Za te klipsy też zapłaciłam chyba groszowe sprawy, około pięć złotych za taki komplet e, dziesięciu klipsów, a więc to naprawdę śmiech na sali, gdzie w sklepie widziałam je po piętnaście, a nawet do dwudziestu złotych za dziesięć sztuk. A więc naprawdę w Polsce jest mega duża przebitka. Ja rozumiem, że nie wszyscy są zwolennikami zamawiania przez internet z AliExpress takich rzeczy. Ja oczywiście, jeżeli chodzi o kosmetyki, których będę używać na przykład mm, na twarzy, boję się zamawiać te kosmetyki, oczywiście chciałabym i może kiedyś coś zamówię, żeby przetestować, ale boję się tego, że mogą mnie uczulić, bo nie wiem, z jakich produktów, z jakich składników są wykonane, tak? Skoro są to podróbki. Teraz też czekam na pewną przesyłkę, w której będą produkty do ust i zobaczę, jak będą się sprawdzać. Jeżeli nie uczulą mnie, nic złego się z tym nie stanie, to może wtedy skuszę się na coś więcej, ale o tym będzie w trzecim haulu.
za może jakiś miesiąc do dwóch, w zależności kiedy mi to przyjdzie. A więc takie klipsy za niecałe chyba pięć czy sześć złotych to też super, też Wam polecam. Tak jak mówię, bardzo, bardzo fajna sprawa. Dalej, jeżeli chodzi o kosmetyczne produkty, pamiętacie może jak w pierwszym filmie mówiłam Wam, że przeprowadzałam się i jedyne zamówienie, jakie się gdzieś tam zawieruszyło i w ogóle nie przyszło, to było te, w którym były zamówione dwie gąbeczki do podkładu. Wiecie co? Te gąbeczki do mnie przyszły. Co jest najlepsze? Na pewno przyszły do tamtego akademika, tylko że tam ktoś z recepcji był bardzo miły, za co jestem bardzo wdzięczna. I zamiast wyrzucić albo wziąć sobie, skoro wiedzą, że już tam nie mieszkam, przekierowali to do akademika, w którym mieszkam obecnie. I te dwie gąbeczki właśnie takie do mnie przyszły. I jedną już używam, jedna jest u mojego Łukasza, tam często też przebywam, a więc mam schowaną z kosmetykami, aby po prostu tam w razie czego zrobić jakiś szybki makijaż. Druga jest tutaj czyściutka, jeszcze nieużywana. I powiem Wam, że byłam w mega szoku, że te gąbeczki do mnie doszły. Niby niewielka byłaby strata, bo chyba około pięć złotych za dwie, a więc nic takiego, ale jednak przyszły, a więc bardzo się cieszę, że, że mogę je mieć i Wam pokazać o tym. Tak więc wszystkie zamówienia do mnie dochodzą, nic jeszcze nigdzie mi się nie zagubiło, jestem z tego bardzo zadowolona. Jeżeli chodzi o gąbeczkę, pod wpływem wody fajnie puchnie, nie jest tak miękka jak ta z H and M-u, którą Wam cały czas polecam, ale jest równie mięciutka i równie dobrze nakłada się nią podkład. A więc jeżeli macie ochotę, to też podlinkuję Wam ten produkt. Pytajcie i też na pewno dam Wam znać. Ostatnie dwa produkty z AliExpress, które Wam pokażę, będą to rzeczy ubraniowe. Jeden zamówiłam sama, drugi dostałam właśnie od siostry. I pierwszy kiedyś na Instagramie wrzucałam zdjęcie, będzie to bielizna, więc jeżeli nie macie ochoty tego oglądać, to po prostu wyłączcie już ten film. Ja nie widzę żadnego problemu w tym, aby pokazywać em, jakieś tam staniki, biustonosze, czy nawet majtki, bo nie są to brudne rzeczy, są to nowe rzeczy, a więc nie widzę problemu z pokazaniem tego w filmie, skoro y, równie dobrze idziemy do sklepu i wszędzie to wisi, jest widoczne dla wszystkich, a więc em, nie pokazuję tutaj tego brudnego, zużytego, tylko nowe, więc nie rozumiem, dlaczego niektórzy się bulwersują, jak to widzą, ale oczywiście każdy ma prawo do swojego zdania, ja je szanuję, tak więc mówię, że teraz właśnie będzie ten moment, że jeżeli macie ochotę, to wyłączcie ten film, a jeżeli nie, to zostańcie ze mną. Na Instagramie wrzucałam zdjęcie pięknego takiego stanika, em, który po prostu skradł moje serducho, jak zobaczyłam je na AliExpress i również Wam też się spodobały, też pisałyście i pytałyście o niego. E, będzie to taki koronkowy, czarny stanik, który jest po prostu elegancki, klasyczny taki, ale równocześnie mm, bardzo taki seksowny i romantyczny. Powiem Wam, że Jest naprawdę dobrze wykonany. Te tutaj paseczki są bardzo dobrze przyszyte. To jest gumeczka, która jest taka, powiedziałabym, że dość, dość taka porządna. Nic tutaj złego nie zauważyłam, nie był porwany, wszystko przyszło w idealnym stanie. I powiem Wam, że ja nie wiedziałam, jakimi rozmiarami się sugerować. I powiem tylko tak, jak zamawiam, nie zamawiam, jak kupuję zawsze ubrania w rozmiarze M, tak samo i ten stanik zamówiłam w rozmiarze M. I powiem Wam, że jest naprawdę w punkt. Gdyby był delikatnie, gdybym była tutaj, w, wiecie, pod biustem delikatnie szersza, to wtedy już na pewno byłby za mały. A tak, wszystko przyszło dobrze. Jak noszę rozmiar M, tak samo i ten stanik zamówiłam w takim rozmiarze. Taki właśnie przyszedł. Jest on naprawdę bardzo ładny. Tutaj koronka, tutaj takie paseczki naszyte, które idą e, właśnie sobie do góry. Bardzo ładnie wygląda, bardzo mi się podoba, a więc Wam też polecam. Tak jak mówię, na Instagramie wrzucałam zdjęcie i wiele z Was również mówiło, że je macie, jesteście zadowolone. Tak samo u mnie, ja jestem z niego zadowolona i Wam też serdecznie polecam. Zapraszam też na Instagram, bo tam, tam po prostu dodaję częściej zdjęcia i tam częściej e, wi- widać, co się u mnie dzieje, jesteście na bieżąco. Ostatnimi produktami ubraniowymi, jakie dostałam od swojej siostry, będą to dwie koszulki. Pierwsza będzie z napisem Queen zero jeden. Proszę bardzo, taka biała, zwykły biały t-shirt. I druga będzie oczywiście dla mojego mężczyzny, tylko nie wiem, czy będzie dobra, jeszcze tego nie zawoziłam, bo ona jest taka, powiedziałabym, dość mała. Powiedziałabym, że to jest taka męska M K, a mój Łuki nosi L-kę do X L-ki. Zależy to oczywiście od tego, jaka firma, jaki materiał. Po prostu jest wysokim mężczyzną, dobrze takim zbudowanym, a więc nie wiem, czy wejdzie w tą koszulkę. I druga to będzie King, również zero jeden. A więc taki duet dla pary wpadł w moje ręce. Jednak tak jak mówię, nie wiem, czy będzie Łukasz nosił tą koszulkę, ale oczywiście mu zawiozę. Jeżeli nie, to zostawię ją po prostu sobie i albo będę w niej spać, albo chodzić tak jakby po domu, tak? Tak do co dnia, wiecie, na luzie, żeby po prostu nie brudzić jakichś tam innych swoich, to będę zarzucać taką koszulkę. Dobra, to tyle w moim haulu z AliExpress drugiej części. Było to moje drugie takie zbiorcze zamówienie, ale to nie było wszystko z tego zamówienia. Tak jak mówię, reszta produktów, które zamówiłam tym razem na AliExpress, pojawi się właśnie w filmie Back to School, Back to Uni, który pojawi się już niebawem na moim kanale. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że film Wam się podobał. No i do zobaczenia w kolejnym. Buziaki, trzymajcie się ciepło, pa pa!